Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Do tematu grobów mojej rodziny jeszcze wrócimy. W tym odcinku zajmiemy się grobami znanych Polaków, którzy musieli czekać na swój pogrzeb od kilku miesięcy, nawet do kilku lat. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zmarło wielu znanych aktorów, piosenkarzy, dziennikarzy czy sportowców. Odeszli także ludzie znani ze świata polityki. Można powiedzieć, że skończyła się pewna epoka. Odeszła królowa Elżbieta druga, król futbolu Pele, czy ostatnio papież Benedykt szesnasty, papież emeryt. W drugi dzień świąt Bożego Narodzenia zmarł znany aktor Emilian Kamiński. Był on mężem Justyny Sieńczyłło, aktorki znanej z Klanu, i bratem Doroty Kamińskiej, także aktorki. Zmarł po długiej i ciężkiej chorobie. Emilian Kamiński został pochowany w Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych w Warszawie obok grobu piosenkarza Edwarda Hulewicza. Ostatnio zmarli także Henryk Szordykowski, lekkoatleta, biegacz średniodystansowy, olimpijczyk, medalista Mistrzostw Europy. Jego pogrzeb odbył się trzeciego stycznia na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. W ostatni dzień roku, w Sylwestra, zmarł aktor Andrzej Szopa. Po przebytym udarze, którego doznał w czasie operacji kręgosłupa w Stanach Zjednoczonych, był częściowo sparaliżowany, poruszał się na wózku inwalidzkim. Zamieszkał w domu aktora weterana w Skolimowie. Media informowały o tym, że żył w strasznych warunkach. dwudziestego siódmego grudnia na Starych Powązkach odbył się pogrzeb Andrzeja Matula, legendarnego lektora i głosu Polskiego Radia. Spoczął on w grobie rodziny Szpindlerów i Ireny Matul. trzeciego stycznia odbył się także pogrzeb Andrzeja Pstrokońskiego, legendarnego koszykarza Legii Warszawa, reprezentanta Polski, wicemistrza Europy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego i brązowego medalisty z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Ponadto Pstrokoński był olimpijczykiem z Rzymu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego i Tokio z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Był także trenerem reprezentacji Polski, zarówno kobiecej, jak i męskiej. Z reprezentacją kobiet zdobył brązowy medal w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku na Mistrzostwach Europy. Jego pogrzeb odbył się na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Andrzej Pstrokoński spoczął nieopodal Alei Zasłużonych. Nieopodal Andrzeja Pstrokońskiego pochowany jest profesor Zbigniew Wawer, znany historyk, dziennikarz T V P i dyrektor Muzeum Łazienki Królewskie. Jego pogrzeb rozpoczął się mszą świętą w Katedrze Polowej Wojska Polskiego. piątego stycznia odbył się pogrzeb Andrzeja Iwana, znanego piłkarza, medalisty Mistrzostw Świata z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku oraz uczestnika Mundialu z siedemdziesiątego ósmego roku. Jako piłkarz występował on w takich klubach jak Wisła Kraków czy Górnik Zabrze. Andrzej Iwan spoczął na cmentarzu Batowickim w Krakowie. Zdjęcia z pogrzebu pokażemy w następnym odcinku Niezapomnianych. W odcinku o młodych aktorkach, który pokazywałem niedawno w Niezapomnianych, wspominałem o aktorce Bożenie Rogalskiej, która zginęła tragicznie w wypadku we Włoszech. Mamy zdjęcia jej grobu. Bożena Rogalska została pochowana na cmentarzu parafialnym pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny w Inowrocławiu. Będąc na Powązkach Wojskowych w Warszawie, zrobiliśmy także kadry grobu Elwiry Hornik-Pijanowskiej, która była znaną scenografką oraz żoną legendarnego twórcy teleturniejów Wojciecha Pijanowskiego. W odcinku o grobach rodzinnych znanych aktorów opowiadałem między innymi o ojcu Anny Polony, rodzinie Anny Dymnej i Gustawa Holoubka. Oto ich groby na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Zdjęcia nadesłała nam pani Kinga Radecka. Mamy także zdjęcia grobu młodej dziennikarki Kaliny Mróz z cmentarza w Gołąbkach na warszawskim Ursusie. Fotografię grobu przesłała nam pani Izabela Kasjaniuk. Dziękujemy. A teraz tradycyjne rocznice. pierwszego stycznia osiemdziesiąte urodziny obchodziłby znany reżyser Wojciech Wójcik, który pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. W nowy rok dziewięćdziesiąte urodziny miałby także aktor Mieczysław Kalenik. Słynny Zbyszko z Bogdańca z Krzyżaków pochowany jest na cmentarzu w Międzyrzecu Podlaskim. drugiego stycznia setne urodziny obchodziłby aktor Henryk Bąk, który spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. Tu także pochowany jest aktor Henryk Łapiński, który drugiego stycznia skończyłby dziewięćdziesiąt lat. Na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie pochowany jest znany operator Edward Kłosiński, mąż aktorki Krystyny Jandy. drugiego stycznia skończyłby osiemdziesiąt lat. Z kolei piątego stycznia przypadła piętnasta rocznica jego śmierci. drugiego stycznia to także dziesiąta rocznica śmierci znanej dziennikarki Teresy Torańskiej, która spoczywa na Powązkach Wojskowych w Warszawie. piątego stycznia dziewięćdziesiąte urodziny obchodziłaby aktorka Barbara Wałkówna Zbiruk, która spoczywa na cmentarzu Doły w Łodzi. siódmego stycznia z kolei przypadła dwudziesta piąta rocznica śmierci aktora Piotra Grabowskiego, który pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Odcinek o osobach, które czekały długo na swój pogrzeb, rozpocznę od aktora Witolda Sadowego. Był on nestorem polskiego aktorstwa oraz kronikarzem teatralnym. W reportażu z okazji swoich setnych urodzin dokonał coming outu i wyznał, że jest gejem.
To samo napisał w książce pod tytułem Przekraczam setkę. Sadowy zmarł w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. Niestety z uwagi na pandemię koronawirusa jego pogrzeb odbył się dopiero siedem miesięcy po śmierci. Nieco krócej, bo tylko trzy miesiące na swój pogrzeb czekał aktor Emil Karewicz. Słynny Brunner ze Stawki większej niż życie zmarł w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, a jego pogrzeb odbył się w czerwcu tego samego roku. Oczywiście uroczystości pogrzebowe były opóźnione z uwagi na pandemię koronawirusa. Być może niebawem do grobu Emila Karewicza zostaną dochowane jego żona Teresa oraz matka Anna, które spoczywają na cmentarzu w Marysinie Wawerskim. Rodzina rozważa ekshumację. Dwa miesiące na swój pogrzeb czekała legendarna prezenterka telewizyjna z czasów P R L Irena Dziedzic. Tak długo na pogrzeb trzeba było czekać, gdyż Irena Dziedzic nie miała już żadnej rodziny. Jej pogrzeb odbył się na cmentarzu w Laskach pod Warszawą. Irena Dziedzic zmarła w nieludzkich warunkach. W jej mieszkaniu unosił się fetor i panoszyły robaki. Pół roku na swój pogrzeb czekała aktorka, seksbomba lat osiemdziesiątych Dorota Kwiatkowska-Rae. Swoje wdzięki prezentowała między innymi w takich filmach jak Tajs, Widziadło, Akwarele oraz Soból i Panna. Niedługo przed śmiercią można było ją oglądać w serialu Blondynka. Na kilka lat przed śmiercią aktorka wyemigrowała do Australii, gdzie zmarła dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Jej pogrzeb odbył się blisko pół roku później na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Jeszcze dłużej na sprowadzenie swoich szczątków do Polski czekała aktorka Krystyna Stypułkowska-Smith, znana między innymi z filmu Niewinni czarodzieje. Zmarła ona w Arlington w Stanach Zjednoczonych, do których wyemigrowała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Z wykształcenia była romanistką. W U S A pracowała jako lektorka języka włoskiego i uczyła także języka francuskiego na jednym z uniwersytetów. Jej pogrzeb odbył się na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Łodzi dokładnie dwa lata i miesiąc po śmierci. Równo dwa lata na swój pogrzeb musiał czekać wybitny polski kompozytor muzyki poważnej Krzysztof Penderecki. Artysta zmarł dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku, a jego pogrzeb odbył się tego samego dnia, tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Artysta spoczął w Panteonie Narodowym w Kościele Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Krakowie. Tak długie oczekiwanie na pożegnanie Pendereckiego było związane z pandemią COVID dziewiętnaście. Media poruszyła także informacja o śmierci Edwarda Dymka, byłego dziecięcego gwiazdora P R L, znanego z takich seriali jak Wakacje z duchami czy Podróż za jeden uśmiech.
Ten były dziecięcy gwiazdor zmarł w nędzy. Był bezdomny, nadużywał także alkoholu. Jego pogrzeb odbył się dopiero osiem miesięcy po jego śmierci. Edward Dymek został pochowany na cmentarzu komunalnym w Pawłowicach we Wrocławiu w kwaterze dla osób bezdomnych. Tak długi okres na pogrzeb wiązał się z tym, że nikt nie chciał go pochować. Aktor z powodu swojego uzależnienia od alkoholu zerwał kontakty z rodziną. Pogrzeb odbył się na koszt miasta. Grób do niedawna był w opłakanym stanie. Został jednak odnowiony. Niestety prawdopodobnie zniknie po dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku, kiedy to skończy się opłata cmentarna, która została wniesiona na dwadzieścia lat. Rekordzistką, która czekała aż cztery lata na swój pogrzeb, była Maria Bar-Grabowska, czyli słynna dziewczyna ze zdjęcia. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Instytut Pamięci Narodowej poszukiwał dziewczyny ze zdjęcia z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Szybko udało się ustalić, że jest nią Maria Bar-Grabowska, wdowa po brytyjskim pilocie Filipie Rexie Barze, dowódcy sto pierwszego Dywizjonu R A F. Zginął on w locie bojowym siódmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na terenie Belgii. Na zdjęciu widać, jak młoda wdowa trzyma w dłoniach pośmiertne odznaczenie dla swojego męża, które odebrała osobiście z rąk króla Jerzego szóstego. Maria Bar-Grabowska była córką Benedykta Husewicza, pułkownika Wojska Polskiego drugiej Rzeczpospolitej, jednego z dowódców w bitwie o Narwik w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. W czasie wojny Maria pracowała jako laborantka w Instytucie Przetaczania Krwi w Edynburgu przy Polskim Czerwonym Krzyżu. Produkowała tam suchą plazmę na potrzeby wojenne. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku ponownie wyszła za mąż za architekta Stanisława Grabowskiego, bohatera drugiej wojny światowej, oficera pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka. Jej teściem był znany pułkownik Zygmunt Grabowski. Maria Bar-Grabowska zmarła w dwa tysiące osiemnastym roku w Chichester w południowej Anglii. Słynna dziewczyna ze zdjęcia doczekała się trójki wnuków i piątki prawnuków. Jej pogrzeb odbył się dopiero cztery lata po jej śmierci, po mszy w kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli w Londynie, w której uczestniczyła asysta wojskowa. Jej prochy oraz prochy jej syna zostały złożone w grobie jej drugiego męża, Stanisława Grabowskiego, na cmentarzu w Gunnersbury w Londynie. Pierwotnie planowano, by jej pogrzeb odbył się na katolickim cmentarzu Świętej Marii na Kensal Greenie w grobowcu jej rodziców. Niestety mogiła jest w opłakanym stanie. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień odcinek specjalny. Wybierzemy się do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, by porozmawiać z panem Wojciechem Labudą, pełnomocnikiem premiera do spraw ochrony miejsc pamięci.
Rząd szykuje nową ustawę dotyczącą cmentarzy oraz pochówków, by ją ujednolicić. Być może będzie można chować swoich bliskich już nie tylko na terenie cmentarza. Zapytamy także o nowy zasiłek pogrzebowy, czy zostanie powiększony, oraz o to, czy szykowany jest specjalny cmentarz, Panteon Narodowy, na przykład na Powązkach Wojskowych w Warszawie, by chować zasłużonych Polaków w jednym miejscu, a tych mniej zasłużonych, szczególnie z dawnej epoki, ekshumować. Do zobaczenia!